Proszę Państwa, Wielkie Święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, ósmego grudnia, w południe, jest tak zwana godzina łaski dla całego świata, która jest związana z objawieniami we Włoszech w Montichiari, prawda, gdzie Matka Boska obiecała niezwykłe łaski na duszy i ciele dla tych, co będą obchodzić uroczyście i w dobrej wierze to, to święto i tą godzinę łaski w południe od dwunastej do trzynastej, oczywiście według czasu w danym terenie. Proszę Państwa, ponieważ są to zarówno dary duchowe, religijne, jak i cielesne, uważam, że <clears throat> warto, niezależnie od tego, na ile ktoś jest religijny i przekonany, skorzystać z tej okazji i zwrócić się do Matki Boskiej, do Bogutrójcy Świętej o wszelką pomoc i łaski i ratowanie nas osobiście, jak i świata w tych trudnych, niebezpiecznych czasach. Więc polecam wszystkich i módlmy się ora et labora. Amen, amen, amen.